Cześć! Widzę, że jesteście głodni wiedzy, jeśli chodzi o historię Ziemi, ponieważ przez ostatnie tygodnie zasypywaliście mnie wiadomościami, kiedy kolejny odcinek. Już jest i zgodnie z waszą wolą zostanie on podzielony na dwie części. Dziś zajmiemy się Permem, a w kolejnym wymieraniem, które nastąpiło pod koniec tego okresu. Nie martwcie się, te dwa tematy opracowywałem razem, więc nie trzeba będzie długo czekać na kontynuację. Szykuję także pewien materiał dodatkowy, więc myślę, że wasz głód wiedzy zostanie zaspokojony. Nie przedłużam, zaczynajmy odcinek o najmłodszym okresie paleozoiku, Permie. Perm trwał od około dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć do dwieście pięćdziesiąt dwa miliony lat temu. Jego nazwa pochodzi od miasta Perm, leżącego pod Uralem w Rosji. W jego okolicach znajdują się liczne odsłonięcia permskich warstw geologicznych. Okres ten zakończył się największym wymieraniem w dziejach Ziemi, a także zamyka erę paleozoiczną, czyli erę starożytnego życia. Historia Permu jest bardzo zależna od położenia kontynentów. Jak wiecie z odcinka o karbonie, właśnie wtedy zaczęła kształtować się Pangea poprzez zderzenie Laurosji oraz Gondwany. W Permie do Laurosji przyłączyły się jeszcze Syberia oraz Kazachstania. Właśnie to zdarzenie jest odpowiedzialne za powstanie trapów syberyjskich, a więc i za wymieranie permskie, ale o tym szerzej w następnym odcinku. Około dwieście osiemdziesiąt milionów lat temu superkontynent był w pełni uformowany. Pangea była olbrzymim lądem w kształcie litery C, rozciągającym się od bieguna do bieguna. Otaczał ją rozległy ocean zwany Pantalasą. Jego pozostałością jest dzisiejszy Ocean Spokojny, dlatego też Pantalasę czasami nazywa się Paleopacyfikiem. Ustawienie kontynentów sprawiało, że niewiele było mórz śródlądowych. Jedynym zbiornikiem wodnym, na jaki jeszcze warto zwrócić uwagę, był ocean Paleotetydy, który się wcinał pomiędzy lądy i sprawiał, że Pangea przybrała kształt litery C. Dziś oceany i morza również zajmują około siedemdziesiąt procent powierzchni Ziemi, jednak wtedy te siedemdziesiąt procent stanowił jeden olbrzymi zbiornik wodny. Takie ułożenie kontynentów powoduje powstawanie różnego rodzaju konsekwencji. Prądy morskie mogą ciągnąć się bez ograniczeń od bieguna do bieguna, a olbrzymie tajfuny zwane hiperkanami, o których wspominałem w odcinku o Ordowiku, nie mogą wytracić prędkości nad lądem. Zresztą geografia Pangei znacznie wpływała także na wydarzenia na samym kontynencie. Każdy, kto był na przykład w Anglii, wie, że pory roku inaczej tam wyglądają niż u nas w kraju. Zimy są łagodne i wilgotne, a lato niezbyt gorące. Z kolei w Polsce mamy surowe i mroźne zimy, a lato upalne.
To wyobraźcie sobie to samo, tylko na skalę superkontynentu. Początek Permu przez zlodowacenia Gondwany charakteryzował się klimatem podobnym jak występujący w karbonie. Jednak z czasem zaczął się zmieniać. Karbońskie lasy zniknęły i ustąpiły miejsca rozległym pustyniom. Sahara przy tych pustyniach to piaskownica. Pangeę nawiedzały ekstremalne wahania temperatur oraz olbrzymie deszcze monsunowe. Takie ukształtowanie lądów oraz klimatu miało olbrzymi wpływ na życie. Jak już wiecie, karbon oraz początek Permu nazywać możemy wiekiem płazów. Później jednak surowy klimat sprawił, że owodniowce je zdominowały. Ich strategia rozmnażania była zdecydowanie korzystniejsza w suchym klimacie. Nie potrzebowały one zbiorników wodnych, aby wydawać na świat potomstwo. Jednak zanim przejdziemy do przeglądu owodniowców, to przywołajmy sobie przykłady dewońskich płazów, ponieważ te zwierzęta również mogą nas zaskoczyć. Jednym z najciekawszych płazów w historii Ziemi i jednym z największych permskich okazów był diplokaul. Mógł osiągać aż jeden metr długości, a szerokość jego głowy przyjmującej kształt bumerangu osiągała trzydzieści centymetrów. Przypuszcza się, że chroniła go przed drapieżnikami. Był trudniejszy do połknięcia. Pomagała także w pływaniu. Zwierzę to większość czasu spędzało w wodzie. Miało bardzo krótkie kończyny oraz ogon długi jak reszta ciała. Innym, bardzo ważnym z punktu widzenia ewolucji zwierzęciem jest sejmuria. Uważa się ją jako formę przejściową pomiędzy płazami a gadami. Osiągała sześćdziesiąt centymetrów, a pierwszy raz odkryto jej skamieniałości w tysiąc dziewięćset szóstym roku. Budowa ciała pozwalała jej na długie przebywanie poza zbiornikami wodnymi. Jednak, tak jak wspominałem, płazy z czasem zaczęły żyć w cieniu innych zwierząt. Przejdźmy sobie do podziału owodniowców. Jest to o tyle ważne zagadnienie, że zwierzęta dominujące w środkowym i późnym permie są prekursorami obecnie żyjących gadów, ptaków czy ssaków. Owodniowce dzielą się na dwie gromady. Pierwszą z nich są synapsydy. Dawniej zwierzęta te nazywano gadami ssakokształtnymi. Ja sam w filmie o lystrozaurze nazwałem to zwierzę w ten sposób. Jednak pojęcie to jest mylące, ponieważ od synapsydów pochodzą dzisiejsze ssaki, a z gadami nie mają wiele wspólnego. Większość najbardziej znanych zwierząt Permu to właśnie przedstawiciele tej grupy. Synapsydy dzielą się na pelykozaury oraz terapsydy. Najbardziej znanym pelykozaurem jest przedstawiany często w książkach dla dzieci dimetrodon. Większość gatunków dorastała do półtora metra długości, jednak największe okazy mogły osiągać nawet trzy metry. Jest to pierwszy duży lądowy drapieżnik w historii Ziemi. Cechą charakterystyczną tego pelykozaura był duży żagiel na plecach. Do teraz do końca nie wiadomo, jakie pełnił funkcje. Jest kilka hipotez na ten temat. Dimetrodon jest na tyle barwnym przedstawicielem wymarłej fauny, że na pewno kiedyś dorobi się własnego odcinka.
Powiedzmy teraz kilka słów o terapsydach. Ich przedstawicielami były na przykład dicynodonty, czyli pierwsze powszechnie występujące lądowe zwierzęta roślinożerne. Cechowały się podobną do żółwi szczęką oraz dwoma dużymi wystającymi kłami. Wyglądem przypominały współczesne świnie. Zwierzęta te zasiedliły całą Pangeę, a ich skamieniałości są powszechne w wielu miejscach na Ziemi. Dokładny opis dicynodonta lystrozaura znajdziecie w moim filmie o tym zwierzęciu. Innymi terapsydami, na które musimy zwrócić uwagę, były gorgonopsy. O tych permskich zabójcach również już tworzyłem materiał, więc powiedzmy tylko rzeczy najbardziej istotne. Żyły pomiędzy dwieście sześćdziesiąt pięć a dwieście pięćdziesiąt dwa miliony lat temu i stały na szczycie łańcucha pokarmowego. Mogły dorastać nawet do trzech i pół metra długości. Zostawmy sobie synapsydy i przyjrzyjmy się drugiej gromadzie owodniowców, jaką są zauropsydy. Wszystkie obecnie żyjące gady są potomkami, a także należą do zauropsydów. Większość naukowców zalicza do nich także ptaki, jako że te pochodzą od żyjących w mezozoiku teropodów. Z drugiej jednak strony są zdania, by nie włączać ptaków do zauropsydów. Klasyfikacja ta jest dość skomplikowana i najlepiej byłoby zrobić na ten temat osobny odcinek, czego być może kiedyś się podejmę. W każdym razie do zauropsydów należały żyjące w permie parejazaury. Były to jedne z największych i najcięższych zwierząt tego okresu. Potrafiły dorastać nawet do trzech metrów. Żywiły się roślinami i mogły być ofiarą wspomnianych wcześniej gorgonopsów. Jak do tej pory w tym odcinku skupialiśmy się głównie na kręgowcach lądowych. Powiedzmy jeszcze dwa słowa na temat roślinności. Po karbońskich lasach na Pangei nie ma już śladu. Większość drzewostanów zlokalizowana jest tam, gdzie woda, a więc tereny znacznie oddalone od zbiorników wodnych, a takich terenów było dużo, pustynnieją. Warto odnotować, że w Permie pojawiają się pierwsze sagowce i miłorzęby. Mniej roślin oznacza mniej tlenu. Pustynnienie również się przyczynia do spadku ilości tego pierwiastka w atmosferze. Wietrzenie skał wiąże lotny tlen, inne związki tlenu. Przez cały Perm poziom tego pierwiastka spadał od trzydziestu dwóch procent, który osiągnął w karbonie, do zaledwie szesnastu procent w triasie. W Permie średnio było to dwadzieścia trzy procent. Życie w oceanach nie było bardzo różnorodne. Wszystkiemu winne było ułożenie kontynentów. Mała ilość mórz śródlądowych sprawiała, że gatunki mogły się swobodnie przemieszczać. Większość permskich zwierząt morskich to gatunki kosmopolityczne, czyli spotykane na większych obszarach. Rzadko można było spotkać endemity. Jednym morskim stworzeniem, na które chciałbym zwrócić szczególną uwagę, jest niezwykła ryba chrzęstno-szkieletowa helikoprion. Było to zwierzę o tyle ciekawe, że posiadało dziwaczną spiralę zębową przypominającą piłę tarczową. Niestety wciąż bardzo mało o nim wiemy, jednak na pewno może pobudzać naszą wyobraźnię.
Jeszcze na koniec powiedzmy dwa słowa o terytorium naszego kraju. Rejon Europy znajdował się w okolicach równikowych i powoli wędrował ku północy. Występował na nim suchy, zwrotnikowy klimat. Skały wulkaniczne z wczesnego Permu można oglądać w okolicach mojego rodzinnego Krakowa. Warto się wybrać w okolice starego kamieniołomu w Miękini, a także do Filipowic, gdzie można zobaczyć popioły wulkaniczne wyrzucone przez wulkan nazywane tufami filipowickimi. Pod koniec Permu część Europy, w tym zachodnia i środkowa Polska, znalazły się pod wodą. Powstaje bardzo słone morze Cechrztyńskie. Dzięki temu epizodowi posiadamy teraz na terytorium naszego kraju złoża soli kamiennej. Tak jak wspominałem, temat Permu nie jest zamknięty, ponieważ mamy do omówienia jeszcze wymieranie na granicy Perm-Trias. Aż osiemdziesiąt osiem procent z Was w ankiecie poprosiło, abym ten temat rozbił na dwa odcinki. Na pewno był to dobry pomysł, ponieważ ciekawych wiadomości dotyczących tych kwestii znalazłem bardzo dużo. Szykujcie się na kolejny odcinek już za kilka dni. Odcinki dotyczące mezozoiku chciałbym, aby powstawały nie tylko na zielonym tle, ale także w różnych ciekawych miejscach związanych z danymi okresami, na przykład w parkach dinozaurów czy na wykopaliskach paleontologicznych. Wymaga to poświęcenia większej ilości czasu oraz funduszy. Jeśli chcielibyście przyczynić się do powstawania naprawdę super materiałów na temat Triasu, Jury czy Kredy, zapraszam na mojego Patronite'a. Dzięki Wam już skoczyłem poziom wyżej, ponieważ nagrania plenerowe nie będą skakały, a co za tym idzie, będzie Wam się lepiej oglądało moje filmy. Serdeczne dzięki dla wszystkich patronów, że mogłem zainwestować w ten sprzęt. Do zobaczenia za kilka dni w odcinku o wymieraniu permskim. Cześć!